Tylko tobie i cieszę się, że do tego wracasz, bo y, istniejemy, czy w ogóle poezja jest dla ludzi wybranych. Jak po nią sięgamy, to autor ożywa, a jak się nie sięgnie, to rzuci. Ale wiecie co, lepsze są kubki, bo wiersz się przeczyta, to tylko powiedzmy ileś tam utworów, siedemnaście minut i świstu, gwizdu, jak u y, biskupa Krasickiego, między książki to się wkłada, a kubek jest wspaniały. Już proszę pani, a kubek to jest fajna taka rzecz, bo go się używa.
Zobacz, bo
I dobrze jak jest wśród ludzi, bo jak go zamkniesz gdzieś w domu, w kuchni, to nie ma. A jak więcej ludzi o gdzieś, to ten człowiek żyje, ta osoba jest na kubku i tego. Tak, proszę pani mocno. Jak słyszę harmonię, niech będzie, niech ona padnie, niech zdechnie ta dzieweczka. Nie na tej uroczystości dzieweczka będzie, ale będą utwory, też każdy znajdzie, wesoły i mój ukochany, ulubiony instrument. I panie Marianie, za chwilę daj pan czadu, ile fabryka dała tego Weltmeistra. A teraz, ponieważ jest y, nastrój, dzisiaj gdzieś tam zapisane jest, że y, Trzech Króli, ale też y, szóstego stycznia urodził się mój ulubiony człowiek, obywatel polski Edward Gierek, bo był taki zapluty Władek Wiesław, a to szóstego i my ślub wzięliśmy właśnie szóstego. No i y, ponieważ jesteśmy tak w nastroju świątecznym, y, jesteśmy w karnawale, muzyka poważna już była, zaczniemy od kolendy, a Polacy tych kolęd napisali pięćset, nie dostali nigdy dobrej jakiejś nagrody, ale kolęd jest pięćset i jakby chcieli, ktoś umieścił to w Guinnessie, o, to byśmy byli na poczęty, na poczętnym miejscu. No i teraz zaczniemy od kolendy, bo zaczęliśmy od kolendy, od...
Ale to razem poprosiłbym, żeby zaśpiewać. Jeżeli do Betlejem pasterze, grając właśnie dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, na oborze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Któremu serce mam dać? Jarzębino czerwona, biednemu sercu rać. Jeden dzielny tokacz, a drugi kowal zuch. Co mam biedna robić? Podoba mi się dwóch. Ona już dała. Jarzębino czerwona, biednemu sercu.
Nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami nie wypije, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Dziękujemy za te piękne życzenia, ale wiecie, pięćdziesiąt pięć i pół.